Młodzi artyści poprzez sztukę wyrazili, jak widzą mistrza. Konkurs plastyczny Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in memoriam rozstrzygnięty. Nagrody rozdano w Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy, gdzie można oglądać wspaniałe, wyróżnione prace.
Inspirowałam się głównie muzyką właśnie Krzysztofa Pendereckiego.
Ta praca przedstawia balerinę, która tańczy przed balonem, który będzie odlatywał przy zachodzie słońca.
Przedstawiłem na niej drzewo, gdzie na środku jest Krzysztof Penderecki, a na samym dole są korzenie Dębicy.
Praca przedstawia właściwie kobietę w lustrze grającą na skrzypcach, bo Krzysztof Penderecki był zarówno kompozytorem, jak i kochał ogrody.
Lubię rysować, lubię różne techniki wykorzystywać, łączyć.
Wzięłam udział w konkursie dlatego, że bardzo lubię malować, rysować i szkicować.
Konkurs ma stanowić szczególną formę uhonorowania pamięci o maestro. Czytamy na stronie Dębickiej Biblioteki.
Dzieci ze szkół podstawowych, jak również z szkół średnich wzięły udział w naszym konkursie. Wpłynęło ponad sześćdziesiąt prac. Celem prac było pokazanie twórczości właśnie i życia pana profesora Pendereckiego, nie tylko przez jego jakby sylwetkę, ale tak naprawdę przez dzieła, które tworzył, jakim był człowiekiem, przez jego twórczość. Bardzo nas zaskoczyło to, jak dzieci mają taką piękną wyobraźnię, że jest wiele prac, które tak naprawdę są na pograniczu awangardy, abstrakcji, ale też są prace, które łączyły nie tylko muzykę ze sztukami plastycznymi, multimedialnymi. Jak widać, wyobraźnia uczestników była dość bogata.
Nagrody przyznano w dwóch kategoriach wiekowych.
Bardzo się cieszymy, że to wydarzenie wpisuje się w okołofestiwalowe przedsięwzięcia, a także wpisuje się w dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin Krzysztofa Pendereckiego. I cieszymy się, że właśnie w takiej formie podjęty został ten konkurs, w formie artystycznej, malarskiej, bowiem sięgając właśnie do korzeni, Krzysztof Penderecki właśnie w Dębicy tworzył swoje pierwsze malarskie również prace. Jego dziadek brał go na plenery malarskie, Robert Berger, natomiast brat dziadka, Roman Berger, kształcił się w wymiarze malarskim, między innymi pod okiem Jana Matejki pod koniec dziewiętnastego wieku, więc te mm, tradycje artystyczne, malarskie były obecne w rodzinie Krzysztofa Pendereckiego, więc nie tylko muzyka, ale także różne inne formy artystyczne i to dzisiaj zostało zaprezentowane przez w wykonaniu młodych uczniów szkół z naszego miasta.
Ja byłem jednym z jurorów. Wszyscy uczestniczący w obradach wykazali zgodność i, i sądzę, że wyróżniliśmy i nagrodziliśmy te prace, które faktycznie na to zasługiwały i widać w, w nich tę myśl Krzysztofa Pendereckiego, to ciągłe poszukiwanie i, i, i ta muzyka, która jest, muzyka jako taka jest kwintesencją abstrakcji, a kompozycje, które stworzyły dzieci, są niebywale dojrzałe. Byłem zaskoczony tym wysokim poziomem, bo niektóre z nich no, zasługują na przeniesienie do galerii sztuki.
Konkurs plastyczny Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in Memoriam został dofinansowany z programu Kultura – Interwencje Edycja dwa tysiące dwadzieścia trzy ze środków finansowych Narodowego Centrum Kultury.